Cześć, siemanko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku F jeden dwa tysiące dwadzieścia jeden. Przed nami Grand Prix Chin. Ciężka batalia przed nami, Max naprawdę ma dobre tempo, chociaż no, w treningu pierwszym on był przeważnie pierwszy przede mną, nagle ja byłem pierwszy na koniec sesji, więc kto wie, ja tam tylko jadę pierwszy trening, bo to strata czasu dla mnie, to może, że niestety częściej może zużywałem. Te opony mam taką... Patrzę na te opony ogólnie. Różnica. Dobra. I na ogół miał tyle tor. No Perez nie wykręci jakiegoś czasu. Się jakoś tak wyje, jak będzie ostatnia piątka robić czas.
All complete. Mechanics, please stand clear. We're ready to go.
Max zrobił czas już, bo już jest gdzieś wyżej. Pytanie jaki? Się Jimmy z tym. W loftach to mogły być szybkie, jak sklecę kółko. Kolega z zespołu
They're on provisional pole. Their best lap time is a one minute twenty-nine point zero.
Aitken. Puszczam.
Jezu, no Max upalił tę petardę. To jest kompletnie porażka. Znaczy. No medach ciężko będzie chyba się dostać. No. Ja się boję pytać, co Max wygrzebie jeszcze, bo on tam znajdzie setne sekundę z Hamiltonem. No. No już widzę na medach to. Będzie, będzie porażka. Perez dwunasty? To tu się kurwa odwaliło. Aha. Perez jak będzie w górę dwunasty, wporywa trzynasty. Do jedenastego miejsca to ma daleko. Chyba że mu się poszczęści. Nie no, wyjada na tych medach. Nie wiem, kurna no. Teraz ci rajdowcy pojeżdżą. Muszę kółko sklecić. W ogóle myślę o dostaniu się.
Everyone ready? Okay, let's go.
Kolega z zespołu.
They're in second. Their best lap time is a one thirty point three.
Nie no, mi kompletnie nie mam przyczepności na tych oponach. Nie no, ja się nie dostanę. Nie ma opcji w ogóle na tych oponach.
No. Tak się kończy właśnie jazda, kurwa, tym bolidem. Kurwa, on jest kompletnie niedyspozycyjny mój akurat. No. Wybrałem tę op op opcję z lepszym manewrem. Nie, wyja nie wyjedę, nie wyjedę, nie wejdę na tych oponach. Max też może mieć problem. Dobra, na softy trzeba się wybrać. Chyba jak pierwszy wyjadę.
All clear the garage, please. Car ready to leave.
Gdzie hotlapa?
Pełna informacja o sesji.
Quick position rundown for you. The current top five are Verstappen, Sainz, Ricciardo, Bottas and Hamilton. Okay, so as for the cars around us, just ahead are Hamilton, Leclerc and Perez. And behind us are Giovinazzi, Gasly and Ocon. The fastest lap at this point in time is a one minute thirty point zero.
Nie, nie mam przyczepności kompletnie. Nie mam przyczepności. W ogóle. Tamtej sekcji. To jest za mało. To jest za mało w ogóle, żeby o czegokolwiek myśleć.
Gdzie pole position? No gdzie?
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Verstappen będzie mieć tempo, jak nie powiem co. Kierowca przed tobą?
Max is ahead of you. Their best lap time is a one thirty point zero. Understood, stopping this lap.
Chmurzy się. Czyżby miało padać? Może kwalifikacja? No to byłoby szansa z jednej strony, bym zrobił ten czas. No nie, no Max ma taką przewagę z Mercedesami, że to jest hardy chyba dla mnie, będą tylko tutaj zbawieniem, chodzi o tempo. Na Max to będzie mieć przewagę kolosalną.
Ja wziąłem te opony. Yes. Cześć, siemanko, witam was w krótkim sprostowaniu wyścigu. Jeżeli chodzi o moją strategię, niestety wyszło tak, że byłem, który to było? Piąty, dobrze pamiętam. I tam czwarty, już teraz nie będę wnikał, nie jest dokument w filmiku, ale no, strategia była <laughs> niestety fatalna. Wystartowałem na używanych softach, które miały już więcej niż te zakładane kółka się okazało dopiero po przejeździe, ile mam przejechane. Tam było, że miałem, bo były z Q jeden używane i w Q dwa już było używane. No i to porobiło mnie szczerze. Oczywiście zjazd na medy było. To nic szczególnego nie działo. No niestety, no strategia nie wyszła. Nie powiem, no ale gonitwa była, miałem tempo już w pewnym momencie, jak miałem te medy świeże, no nie powiem, no bo to miałem problem, Max też nie miał jakiegoś super tempa na tych medach. Byłem w stanie go podciąć tak naprawdę. Tutaj ten dive bomb mój naprawdę wyszedł mi wtedy. No ale coś, ciężko było. Nie wiem czemu powtórce wyścigu nie można powiem. Start był fajny naprawdę, tam wyszedł mi w tych softach, miałem przewagę. Bo od razu na tych softach, jak dobrze pamiętam, się trzymałem do zjazdu gdzieś na piąte, szóste okrążeniu. Się trzymałem cały czas za Max na tych softach, miał tym medem. Max też nie miał jakiegoś tempa. Tutaj się przykładowo Estebana Oconowi ładnie wciąłem. Ja sobie jeszcze to cofnę, więc zobaczę jak to, jak to było. Z innej kamery. O właśnie. Od zewnętrz-, od wewnętrznej i potem od zewnętrznego. I tak sobie jechałem tutaj za, za Pierre Gasly, który nie był jakimś wyzwaniem. Tu się też nic szczególnego nie działo też. No, trzymałem się za nim, czekałem za D R S-em, bo na D R S-ie po prostu miałem kompletną przewagę. Nie ma innej kamery. No i co? Tutaj idziemy sobie, Max jeszcze jechał na tych medach. No i co, już chyba nic większego chyba potem nie działo. W takim przyspieszeniu trochę pokażę, bo no ja jakieś tam błędy popełniałem.
No to tych prosty mocno nadganiają, patrzę na Lewisa, jak on tracił. No on, te, on gdzieś tak tracił odrobinę, no. Nie była to jakaś ta przewaga teraz stała była. No Bottas na bank był takim kierowcą, no nie powiem, no tempo trzymał dobre. Już Mercedes w pewnym momencie szybko jechałem, to założyłem. No co było w związku bo z tym, że oni chyba chcieli zjechać, chyba dlatego chcieli trochę czasu zyskać. Dobra, to są, to są te zjazdy, czyli przewiniemy. No tą powtórkę taką, bo mam. Mm, co tam jeszcze? A, Carlos Sainz też w ogóle strategia D B S normalnie z Leclerciem naprawdę. W samym końcu stawki wylądowali. No i skoro zjazd z medów na, so, na medy, z softu na medy szybko, no nie powiem, dwadzieścia ponad kółek, no to było dosyć ryzykowne, no nie powiem. To chociaż opony mi się akurat tak nie zużywały bardzo, mi się wydawało na początku. To opony długo mi funkcjonowały jako tak, bo nawet cenę rekordu okrążeń. Tutaj już pościg za Maxem. Nie wiem, czy S C jakiegoś chyba nie było nawet przez chwilę. Zaraz się okaże. Przelecimy te... Dobra. Tu jest ten moment, gdzie chyba nadgoniłem Maxa. Nie wiem, ile tam było. Jeszcze zresetuję, bo to się pewno zaraz zresetować. No ile tam będzie. To było, to było niewiele, szczerze, straty. On jechał na tych hardach też wam pokażę. Hardy miał. I patrzę na to, ile on miał baterii cały czas, a porównując ja. No, ale prędkość maksymalna moja. Porównuję do max, ile on miał? dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Jest jedna rzecz, zobacz, jaką miał prędkość maksymalną na proste, bo on też był w miarę szybki, zaś on miał box. Się siłą, bo nie wiem dlaczego. trzysta dwadzieścia trzy. No ja nie miałem. Ja miałem odrobinę większą. Tutaj też do obecnej wejścia naprawdę miałem. Tu chyba potem się nic szczególnego nie działo.
Tu się chyba potem trzymałem. Był pewien moment taki wyścigu, że naprawdę byłem w stanie się zbliżyć, ale tutaj jest ta przewaga dosyć stała, bo przejdźmy cały sektor. No i na końcu wyścigu no miałem tych dublowanych, no co mi trochę gdzieś tam utrudniało deczko, choć Verstappenowi też utrudnili życie. I była szansa, że go dogonię. Tu już była przewaga, no, z jeden przecinek siedem sekund około, która zawsze utrzymywała się do ponad trzech sekund. No po prostu już moje medy kontra jego hardy, no to była po prostu przepaść. No i cóż, no niestety nie udało mi się wtedy go porobić. Ale Mercedes ogólnie. Tu Lando Norris tylko na tych medach, nie wiem, na czym on jechał. Ale cóż, to byłoby na tyle. Sprostowanie, dziękuję sobie bardzo serdecznie i do następnego razu.